Oto pierwsza wylosowana liczba 50. I kolejne 41, 79, 77, 76, 80, 19, 33, 29, 43, 71, 45, 44, 42, 10, 34, 51, 67, 23 i 7. Powtarzam wylosowane liczby. 50, 41, 79, 77, 76, 80, 19, 33, 29, 43, 71, 45, 44, 42, 10, 34, 51, 67, 23 i 7. Podałem Państwu 20 wylosowanych liczb dziś w Multilotku. Przypominam, że można zawierać zakłady na kilka losowań naprzód. A jutro w poniedziałek zapraszam na losowanie też Multilotka. Życzę wysokich wygranych.